24 porządku dziennego. Sprawozdanie Komisji Infrastruktury o uchwale Senatu w sprawie ustawy o zmianie ustawy Prawo o ruchu drogowym oraz niektórych innych ustaw, druki nr 2190 i 2209. Proszę o zabranie głosu sprawozdawcę komisji, panią poseł Monikę Wielichowską. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze drogi, mówię drogi, bo budujesz drogi. W imieniu Sejmowej Komisji Infrastruktury mamy zaszczyt przedstawić sprawozdanie komisji o uchwale Senatu w sprawie ustawy o zmianie ustawy Prawo o ruchu drogowym oraz niektórych innych ustaw zawartych w drukach 2190 i 2209. Senat po rozpatrzonej przez Sejm niniejszej ustawy wprowadził cztery poprawki, które mają głównie charakter porządkujący nomenklaturę i legislacyjny. Wszystkie poprawki omówione podczas Sejmowej Komisji Infrastruktury uzyskały pozytywną rekomendację zarówno rządu, jak i pozytywne rekomendacje Komisji Infrastruktury. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.